Życie każdego z nas jest drogą, na której spotykamy wiele trudów. Musimy więc wzajemnie się wspierać i podtrzymywać płomień nadziei, aby każdy z nas szedł przez świat z radością i otwartym sercem. Dlatego ruszam na spotkanie z tymi, którzy są świadkami nadziei wśród nas. Bo jak powiedział papież Leon, tylko jednocząc się, możemy być prawdziwym przykładem i światłem nadziei. Przed wami pielgrzymi nadziei. Bądźcie pielgrzymami nadziei i budujcie mosty. Za tymi słowami papieża Leona zdaje się podążać jeden ze skromnych zakonników, którego dziś odwiedzimy na górskim szlaku. Szczęść Boże, Ojcze!
Witamy u nas, będziesz jak góral.
Jak góral? <laughs> Pięknie witajcie. Ale pięknie tu macie. To Babia Góra?
No Babią Górę widać, tak, tak.
W takich terenach to aż chce się żyć, prawda?
Chce się żyć.
I bliżej nieba, i bliżej Boga.
Tak, chce się żyć, chce się modlić, chce się pracować.
Chce się oddychać.
Niektórzy mówią, że jesteśmy w ciągłych wakacjach, w ciągłym trybie wakacyjnym.
Mówią, że między ziemią a niebem są jeszcze góry i że to najlepsze miejsce, żeby się na chwilę zatrzymać i poszukać piękna i nadziei. I na te poszukiwania wyruszamy dzisiaj z ojcem Mariuszem, karmelitą bosym. Piękny widok, tak byśmy po góralsku powiedzieli?
No, zależy w jakim regionie, nie? <laughs> Kielocud.
Kiele cud.
Pięknie Kielocud.
Pięknie kiele cud. Ojcze, ja nie wiem, jak to działa, ale zawsze jak jestem w górach, to czuję się bliżej nieba i bliżej Boga.
Góry są pełne majestatu, harmonii, piękna. Człowiek dotykając tych przestrzeni tak pięknie uporządkowanych, no, ma świadomość, że dotyka dzieła, które stworzył jakiś naczelny architekt. <laughs> Bo nikt sobie tego nie mógł tak w jakiś sposób...
Tak pięknie zaplanować.
Tak.
Najlepszy architekt to wszystko wymyślił. Czapki, kapelusze z głów przed takim architektem.
Tak.
<laughs>
Góry zawsze były blisko mojego serca, ponieważ się w górach urodziłem i z czasem dopiero odkryłem to piękno. Jak wyjechałem z gór. O, także czasami trzeba się oddalić, wyjechać, żeby zobaczyć piękno.
Żeby zobaczyć to, co na co dzień mamy. Tu macie kaplicę. Najlepszy ołtarz.
Obraz, witraż,
I obraz. Po prostu stworzenie. Czego nauczyły ojca góry?
wytrwałości, szacunku, ponieważ jak człowiek się wybiera w góry, to musi wziąć pod uwagę wszystko, warunki atmosferyczne, trudność trasy, czyli w jakiś sposób człowiek musi stanąć w prawdzie, uczyć się pokory. Jeśli chcesz iść na szczyt, jest sprawą naturalną, że będziesz miał pod górę.
No tak. No tak.
Tyle. <laughs>
To są ojca górale?
Tak, górale, trudno powiedzieć, że moje, ale tutaj się pośród nich kształcę jako kapłan, jako muzyk.
Babiogórscy. I razem to wszystko tworzycie.
Tak, oczywiście, to taka podstawa.
Jak ich witamy? Jak ich witamy?
No nie wiem, jak ich powitać. Szczęść Boże!
Jak się macie?
No jak to, jak dobrze? No, tylko dobrze, <laughs> tylko dobrze.
Tylko dobrze. Jako kapłan góral, jaką ojciec czuje misję?
Pomiędzy górami są szlaki. Moje takie zadanie, taka misja życiowa, to jest taka, aby łączyć ludzi. Aby być tą ścieżką, która te szczyty połączy.
Okej. Najbardziej góralskie słowo okej.
Okej.
Właśnie misją kapłana, a szczególnie moją misją, jest właśnie to łączenie. Tak jak te szlaki w górach łączą szczyty.
Dobra, no to jademy. Muzyka, hajduka!
Muzyka! Hajduka! Dobrze?
Dobrze, dobrze.
Kółko?
Hej, hej, hej!
Jak praktycznie ojciec stara się to robić? No bo rzeczywiście góry naturalnie dzielą. Trudno jest przedostać się na drugą stronę góry, prawda?
I staram się zawsze doceniać wartość i geniusz miejsca, wyjątkowość ludzi, wejść w ich tradycje, ich gwary, w ich sposób śpiewania. To jest bardzo ciekawe.
Jak jechali Turcy, to siebie woskórcy. Jak jechali Turcy, to siebie woskórcy.
Zawsze wchodzę w przestrzeń życia konkretnego człowieka. I to daje mi taką możliwość poznania tego szczytu i połączenia tego szczytu z innym szczytem.
Czyli relacje.
Relacje, tak. No to jest podstawa chrześcijaństwa. Budować relacje, rzucać mosty, prawda?
Burza idzie, burza idzie. W świecie, który jest pełen różnorodności i podziałów, co jest kluczem właśnie do budowania jedności, do budowania mostów?
Odkrycie, że jedność tworzy się pośród różnorodności. Musi być różnorodność, żeby zaistniała jedność.
Tutaj podbródeczek ładnie.
A tak po góralsku.
Bardziej wygiąć.
No.
Dwa razy, dwa razy i wystaw.
Jedność zawsze buduje się pośród różnorodności. To jest piękne i staram się właśnie doceniać każdego człowieka, jego wyjątkowość i sprawić, żeby on się spotkał z kimś innym i wcale z nim nie konkurował, wręcz przeciwnie, próbował z nim współpracować, tworząc coś wyjątkowego.
No,
3, 4, hej!
Były sobie kurki trzy, gęsiego sobie szły.
Yeah! Dzięki. Zostawię tobie te skrzypce, dobra?
Spoko. Douczymy cię, douczymy.
Następnym razem, następnym razem. Zastanawiam się, jak to piękno, czy to artystyczne, muzyczne, piękno natury, co ono daje drugiemu człowiekowi?
Tęsknotę. Pobudza w nim tęsknotę, tak. I budzi w nim zmysł kontemplacji.
Do gór, chłopcy.
No bo zacznie loć.
Chodźcie.
Do gór, chłopcy, do gór,
Oni tak zawsze, ojcze?
Nie potrafią inaczej.
Piękni ludzie, co?
Piękni ludzie, piękne serca, piękne zaangażowanie, bo piękne góry!
I to piękno potem przechodzi na ludzi, prawda?
Przechodzi, przemienia i ich, i nas.
Prawda.
I my naturalnie jesteśmy tak przez naszego Stwórcę uporządkowani wewnętrznie i predestynowani, że potrafimy kontemplować, patrzeć długo, zachwycić się. Natomiast przy tym świecie bardzo takim, który kładzie nacisk, aby wszystko było użyteczne i szybko wykonane, nie potrafimy się czasami zatrzymać. A góry i ta przestrzeń choćby tej parafii tutaj w Zawoi naszej karmelitańskiej daje możliwość zatrzymania się i patrzenia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Idziemy. O. W mojej historii życia kapłańskiego mam osoby, które przykładowo porzuciły Kościół, albo które nawet nie były ochrzczone. Środkiem do spotkania z tymi osobami stało się piękno, harmonia, muzyka. I to jest właśnie ciekawe, że tam, gdzie prawda, czyli słowo o Bogu konkretne nie dotrze, piękno zaczyna dotykać ludzkiego serca. Starajcie się więcej słuchać niż śpiewać.
To ja też będę bardzo mocno słuchał.
No. Jak się próbuje wtopić w nowe rzeczywistości, pierwsza zasada.
Po prostu.
Słucham.
Mówi ojciec o tym pięknie codzienności, o tym pięknie zwyczajności. I to brzmi pięknie, ale czym jest to piękno i jak to piękno dostrzegać? Bo to nie jest takie proste.
Umiejętność doceniania każdej chwili, każdego spotkania, każdego uśmiechu, każdego dobrego słowa, to jest takie cieszenie się chwilą i to jest takie przeżywanie tego, co zwyczajne w sposób nadzwyczajny. O mój Boże, same najpiękniejsze. Kwiat pod Beskidzie. Nasze życie, moje życie jest bezpowtórkowe, dlatego trzeba je przeżyć tak, żeby nie żałować tego życia. Być szczęśliwym, odchodząc z tej przestrzeni czasowej w przestrzeń wieczności. Zrobiłem na tyle, ile było mnie stać. Dałem wszystko z siebie. Oczywiście mógłbym więcej, ale starałem się i wyszło tak, jak wyszło i jestem za to wdzięczny. Także moja rzeczywistość codzienności właśnie na tym polega. Zobaczyć geniusz miejsca, ludzi, człowieka, relacji i to, co zwyczajne, przeżywać nadzwyczajnie. Zresztą chyba słyszycie, jak stroi dobrze, nie? Zażarło, jak to się gada. Zażarło.
Mówi ojciec też, że nie ma przeszkód.
Nie ma przeszkód.
<laughs> Ale skąd ojciec ma odwagę, żeby tak mówić?
Skąd mam odwagę? Ponieważ no to jest dla mnie trudne mówić o pewnych sprawach życiowych, osobistych. Natomiast moje życie było utkane przeszkodami. Siłę nie wiem skąd, znaczy wiem skąd, ale która mi pozwoliła zawsze jakoś stawić czoła tym trudnościom. Z perspektywy czasu zobaczyłem, że te wszystkie trudności były potrzebne i tak się rodziła w moim sercu nadzieja. Ile rzeczy się udało, z ilu spraw obronną ręką jakoś wyszedłem, ilu przyjaciół w danym momencie spotkałem na drogach mojego życia, w tym momencie. Obawiam się troszeczkę może o moją przyszłość, ale przeżywając dobrze tu i teraz, wdzięcznie patrząc na przeszłość, idę do przodu.
Ale pięknie! Ojcze, tęcza wyszła.
Zobacz, jakie zdjęcie robię, widzisz to?
No, piękne. <laughs> A jak dać nadzieję drugiemu człowiekowi?
Wydobywać z niego dobro. Wręcz czasami palcem pokazać mu, ile ma niesamowitych talentów, umiejętności, jakie dobre serce posiada, pokazać mu jego historię. My zazwyczaj nie widzimy wielu spraw. Gdyby na drogach mojego życia nie pojawiły się też osoby, które właśnie pokażą mi moje wnętrze, moje doświadczenie, moje talenty, nigdy bym w to nie uwierzył, w ten świat, który gdzieś we mnie zawsze blisko był. Także jako kapłani mamy niesamowite możliwości, które pozwalają nam odkrywać geniusz tego człowieka i staje się w jakiś sposób drogą dla drugiego człowieka. I co jest jeszcze istotne, bo często my kapłani, jak sobie już kogoś do siebie przywiążemy, to tak myślimy, że będzie do końca. Nie. Ja mam być drogą, po której ktoś przechodzi i często o niej zapomina. Chodź, idziemy sobie selfie jeszcze pykniemy, a co?
Selfie? O.
A co?
Selfie z tęczą.
Tak.
Mamy to. Dzięki.
No.
Dobrze było, fajnie się nagrywało.
O, jest tęcza.
Jest tęcza?
Jest.
Jest nadzieja.
No jest, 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 jest.
Dzięki, ojcze.
Well, hello, how do you do? I got a feeling I'm falling for you. Well, hello, what do you say? I think we can make it a beautiful day. We're gonna make it a beautiful day.